Hmm.
No.
Dzisiaj ja zabieram gdzieś Kairi, ale zaspaliśmy.
Jak to możliwe?
No.
To się nie zdarza. Nie takim ludziom jak nam.
Teraz będziemy iść szybko.
Będziemy biegli.
Bo tak się spóźnimy.
O mój Boże. cztery minuty w trzydziestu pięciu stopniach to jest tak dwadzieścia minut.
Znajdziemy fajne miejsce.
Co idziemy robić?
Robić coś fajnego.
Martwię się, że to, że to będzie bad cafe.
Czemu? Nie. Nie coś lepszego.
No nie, to
To świnki kafe. <laughs> Co?
nie, mogą się ugryźć.
Mogą cię ugryźć?
Mhm. <laughs> Trzeba zaznaczyć, że nie mieliśmy do czynienia z innymi świnkami.
Co tutaj masz?
To jest e, świniaczek, albo to jest mały dzik. Nie jestem w stanie określić, ale coś sobie je, je pysznego. Co tam sobie jesz, co? Świniaczku mały.
Jak ci się podobają?
Sympatyczny jest.
A jak jest w dotyku?
Możesz go dotknąć. Świnka ci umarła. O. Nie można dotykać ich nosków, bo mogą ugryźć. Gdzie idziesz, świnko? Cześć. Przychodzisz do mnie, tak? No to zapraszam. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Nie, idziesz sobie jednak, tak? No dobrze.
Łóżko jakieś malutkie.
Tak. A ten kopie. On mi kopie pod tyłkiem. No.
Druga świnka też.
No, byliśmy krótko, bo się spóźniliśmy, a tutaj oni się...
Tak, byliśmy dziesięć minut w sumie.
No, piętnaście może.
piętnaście.
Oni tutaj strasznie trzymają się e, rozpiski czasowej.
No tak.
Jak ci się podobało?
No, fajne świnki. Pchały się na kolana. Pchali je na kolana, co mi się tu mniej podobało akurat, ale rozumiem, że musieli każdego gościa usatysfakcjonować, więc przenosili je tobie na kolana.
Ale też... No... Te pierwsze przynosili, a potem same zaczęły przychodzić. To może też chodziło o jakiś zapach?
No tak, jak już zobaczyły, że jest jedna, to już się pchały dalej, bo one chyba jakoś konkurują między sobą i
Chyba tak. O ludzia, o, y, o człowieka.
no, wydawały się sympatyczne, merdały ogonkami. Fajne były, no.
Fajne.
Tak.
Bo byliśmy z Shibą w kawiarni.
Tak, byliśmy w kawiarni Meme Shiba.
Byliśmy w kawiarni z Shibą kiedyś. Mamy Shiba.
Mhm, Meme Shiba.
No i tam było źle.
No, znaczy tam było widać, że te psy są takie smutne, że nie chcą przychodzić do ciebie w ogóle, więc yy, myślę, że to było lepsze, lepsze doświadczenie i no mam nadzieję, że po prostu dobrze te świnki tam traktują.
Tak.
No chyba, chyba tak.
Z tego, z tego co czytałem właśnie, no to tak.
No.
Że te świnki później, kiedy już są za stare na taką kawiarnię, to po prostu idą do adopcji, a nie idą do rzeźni, nic takiego i no po prostu są karmione, właśnie są takie tłuściutkie i no i są lepiej traktowane niż właśnie psy, nie?
Tak, bo te psy było widać, że były takie o, o, apatyczne, no a jak na psa tak. No, fajnie. To co teraz robimy?
Teraz śniadanko.
Okej, idziemy na śniadanko.
Hej.
Przyszliśmy na y, jabłuszko. Tu akurat jest w cukrze, ale my jeszcze weźmiemy w herbacie. Aha, bo ten twój też jest w glazurze, tylko ma posypkę. Okej. Ma to sens. Mm. To jest Pokémon Center.
O.
Możemy wejść. Jesteśmy właśnie w jakimś takim bardzo posze e, centrum handlowym, bo zobaczyliśmy, że chyba jest tu sklep Jumpa i, i Pokémon Center, więc spróbujemy znaleźć. Ale jest tu ładnie. Fajną masz czapkę.
Dziękuję. <laughs> E, dziwnie, bo w sumie mało kiedy noszę czapki, ale chyba zawsze tak chciałem kupić taką czapkę, mieć na wakacje i myślę, że w końcu teraz mogę iść na wakacje i na ryby.
<laughs> Jak się czujesz w niej? Na ryby zwłaszcza. Dobra, my musimy na dziewiąte piętro. Jesteśmy na trzecim. Podoba mi się, jak bardzo trzy D to jest, nie? To jest dosyć płaskie, a później się te ścianki...
Mm. Jesteś gotowa na anime?
Jestem. Zobacz. Anime!
Anime świat.
Szary Rajsu, Bakugo, Katsuki prezentuje.
One Piece, nie?
Mm, tak. Nie wiem, w ogóle widzę to ciągle i nie wiem, co to jest. Widzę to everywhere.
To jest e, manga.
No ale...
Nie wiem, co to jest.
Ale jaka to jest manga?
No. Te chyba te kolejki ludzi czekają na swoją kolej, żeby wejść do...
Ale żeby wejść do kawiarni chyba.
Tak. Tak mi się wydaje. Oczywiście nam się nie udało, ponieważ wszystko jest zabukowane do połowy sierpnia.
Bo jesteśmy gapy.
Znam tylko tego i tego.
Ja znam tych też, bo ja nie wiem.
Jak, jak się nazywa? No to nie znasz.
E, wow.
No bo tych to ja też znam.
Ja grałam tę grę.
Chcesz sobie zdjęcie? Wow.
Taki.
No.
Kocham to.
Boże. Zrobić ci zdjęcie?
Przed nimi?
Nie, ale ty. One śpią, nie, nie przeszkadzaj im.
Ten chyba nie śpi. A. O, jeszcze jest kilka.
Ja chyba dawno opuściłam pokemonowe rejony, ale to jest e, e, Pokémon Motor? Ten też?
Co to jest?
Pokémon Motor, no ja po prostu już chyba dawno wyszłam z pokemonowego fandomu.
Obrzydliwe one są.
<laughs> Straszne.
No ja nie lubię tego.
Ale tego lubię. Fajny. Wow!
Fajne. Fajna torba.
Wyspa ten.
Pokémon. Już daj zdjęcie?
No pewnie.
Chlapie, Totoro.
Kto chrapie?
Totoro.
<laughs>
Te torby są ładne.
Ładne, to prawda. Tu jest jeszcze Totoro. To wam pokażę, o.
Digimony!
Jezu.
Są Digimony! No.
Nie.
Są tutaj.
Ten był mój ulubiony.
Mój też.
O.
I ten, bo się zamienił w aniołka.
Tak, ten się zamienia w aniołka.
O ten.
Nie.
<laughs> Pyszne, pyszne. Mieliśmy iść na sushi, ale sushi się dopiero o siedemnastej otwiera, a my dziś już mamy plany na wieczór, więc uderzyliśmy w ramen. I to jakiś taki randomowy, który po prostu był najbliżej. Zobaczymy, czy będzie dobry. Jest jeszcze gyoza do tego. Ramen był dobry. Yy, to ogólnie nie był typ ramenu, który ja najbardziej lubię, więc pewnie dlatego mnie nie zwalił z nóg, ale był dobry. I bardzo dobra była też gyoza, yy, którą sobie wzięliśmy do ramenu. No, solidne to danie, myślę. Jajko było pyszne. Oj, jajko było przepyszne. Nikt tak nie robi jajek w Polsce, jak... W sensie to, te jajka w Polsce absolutnie nie stały obok tych z Japonii. Mm. E, no i teraz idziemy do domu. Chwilę się, chwilę odpocząć, odświeżyć się i później chcielibyśmy odwiedzić festiwal w Japonii, bo jest, akurat tak się złożyło, że dzisiaj jest jeden z trzech najbardziej uczęszczanych, popularnych Matsuri w Japonii. Matsuri to, to są takie fest-, festiwale na cześć bogów. No i właśnie dzisiaj taki jest, on się nazywa Tenjin e, Matsuri. I idziemy, idziemy, jedziemy właściwie, bo trzeba będzie przejechać kilka przystanków, bo to jest bliżej Osaka Castle, ale jeszcze tam w ogóle nie byliśmy, więc będzie przygoda. No i będziemy chcieli zobaczyć te, jak one się nazywają, fajerwerki. Fajerwerki są takim bardzo Znamienitym symbolem tych festiwalów japońskich, gdzie wszystkie obchody właśnie kończą się fajerwerkami. O Jezu, co mam tutaj na włosy? Włosy. Włosy na włosach. Hmm. I oczywiście wokół całej tej świątyni i procesji, które się tam odbywają, są też różne standy z jedzeniem, z jakimiś rozrywkami pomniejszymi i bardzo byśmy to chcieli zobaczyć. I jesteśmy już na ulicy, gdzie jest świątynia. Jest mnóstwo straganów z jedzeniem, z piciem, z jakimiś zabawami dla dzieci. No ale przede wszystkim jest bardzo dużo ludzi. I dużo ludzi jest też odświętnie przebranych w takie klasyczne yukaty. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety. A może w drugą stronę, kobiety, jak i mężczyźni. I też w sumie planowaliśmy, ale oczywiście za późno się za to zabraliśmy i już wszystkie wypożyczalnie na dzisiaj były zabukowane, więc jesteśmy dzisiaj w cywilu. O, proszę bardzo. Pięk, piękni biali ludzie.
Może ci wyłowię złotą rybkę, tak jak się łowi, no.
Wyłowisz mi? Dobrze.
Jak w anime.
No i jak się ściemni, to będzie naprawdę ładnie. Będzie pełno światełek. No i oczywiście fajerwerki będą. Mamy pierwszą zdobycz festiwalową. Nie.
Pyszne.
To je...
<laughs> Jeszcze nie jadłem, ale na pewno.
<laughs> na pewno pyszne. Dobra, docieramy do rzeki i tam y, będą pływać, o ile już nie pływają, jest szansa, że już pływają. Statki w takiej kolumnie. O, o.
P O V jesteście z Dorianem na Matsuri.
Nie mam kimonka, więc takie słabe Matsuri. Ale mamy goferki i mamy...
To goferki są.
Mamy... Kiwek.
Mhm.
Takie coś?
Jakie coś?
Do balona.
Nie. Pyszne. To ciasto gofrowe w takich kuleczkach. Za nami jest rzeka, po której może będą pływać statki. Mm.
Ja bym ci kupił i tyle. Może rybkę chcesz. Byśmy mogli ją e, do Polski zabrać, czy nie bardzo?
Wyłowimy sobie ryb. Chyba nie. O, zaraz będziemy przy tym moście głównym. Widzę tam dużo ludzi. Um, ale na co?
Na fajerwerki się będzie
Ja myślę, że fajerwerki po tamtej stronie są, dlatego ich nie było widać. Procesja łódek.
Dorian teraz łowi kuleczki, ale musi to robić bardzo ostrożnie, bo ta siateczka się może przerwać.
Mam już...
Już się przerwała?
Nie.
To jest chyba bibułka, co? <gasps> Nie, za szybko!
Aj.
<laughs> No.
Aj.
O, no, ile?
Sześć, sześć, sześć.
No dobra. Cztery.
Ma. Za...
Co?
O. Zdziuś. Dobra w to jesteś.
Żeby nie... A? Pastą?
A.
Nie.
Ale ile?
<laughs>
Dziesięć?
じゅうご、
Piętnaście?
Dwadzieścia.
ごじゅう、ごじゅうご、ろくじゅう。
Pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt.
Uuu.
はい、これあげよう。
Dobra ty jesteś.
No, pan mi pokazał.
Co, co wygrałaś?
Piłkę.
Pokaż.
<laughs> Pan mi pokazał, jak to robić.
Ale zajebista.
Jakby tobie pokazał, też byś tak zrobił.
Zajebista.
Super, nie? Zarąbista piłka.
Ja dostałem taką malutką. O. Ja dostałem...
No, ale masz uśmiech przynajmniej.
Gdzie, gdzie tu jest?
Uśmiech. No nie widzisz?
Nie, nie widzę, gdzie jest. O! Taką dostałem. Uśmiech yy, pocieszenia.
Chodźmy.
Jakąś broń chcesz?
What the heck?
Oj.
Pokaż to. Słuchajcie, można tu kupić świecące różdżki magiczne oraz e, karabiny maszynowe. Super. Warto, warto.
Mięso?
Nie. Chcesz to? Chyba się znają te panie.
A, pokaż to.
To jest serduszko.
Serduszko, ale uwu.
Też zrobię zdjęcie, no.
To ma chyba jakieś... To jest chyba na słodko?
Nie no, co ty?
Okej, wróciliśmy już do domu, bo było tam strasznie dużo ludzi. I nogi nas już bolą, bo dzisiaj już rekordowo zrobiliśmy siedemnaście tysięcy kroków. Dla nas to jest dużo.
Mówiłaś dziewiętnaście.
dziewiętnaście, okej, w takim razie przepraszam. Wczoraj było siedemnaście. Dla nas to jest dużo. Eee, no co, jak, jak wrażenia po dzisiejszym dniu? Dzisiaj w sumie dużo miejsc odwiedziliśmy.
No, całkiem dużo.
<laughs>
Były świnki.
Jak ci się świnki podobały?
Jak tobie się podobały? To jest moje pytanie do ciebie.
Ech, fajne były, tylko krótko.
No bo się spóźniliśmy.
No bo zaspaliśmy.
Tak.
Nie możemy spać.
Bo tam się rezerwuje na trzydzieści minut, ponieważ jest duże obłożenie. Więc trzydzieści minut, no i tam już zapięcie, pół do trzeba było wyjść.
No właśnie, to jest trochę... To nie jest trzydzieści minut, tylko dwadzieścia pięć.
No. No szkoda, no ale świnki ciekawe były.
Tak. Ciekawe były.
Coś innego, coś innego.
Ciekawe były. Yy, biły się o miejsce na kolanach.
Tak.
I, i co? Później poszliśmy na zakupy, gdzie trafiliśmy do Pokémon Center i do, <laughs> i do sklepu Ghibli, ale to dlatego, że ty nas zaprowadziłeś.
Mm. Przez przypadek w sumie. Tak.
Taki tajemniczy był. Mówił, że a, sklep podróżniczy taki fajny.
<laughs> Jezu, to żarcik był.
<laughs>
To był żarcik.
No i później byliśmy na ramenie randomowo, nie, którego nie planowaliśmy i był taki no siedem na dziesięć bym powiedziała, nie?
Mm. Ja jadłem gyozę i było bardzo dobra.
Tak.
Tak.
No i festiwal. Fajnie było tego doświadczyć, tak jak to wygląda naprawdę, bo zawsze to tylko widzieliśmy w anime i <laughs> oczywiście w realu jest dużo bardziej zatłoczone i nie jest to takie może piękne? Nie wiem. Takie to jest zwyczajne, nie?
No i przede wszystkim, znaczy było fajnie, ale fajerwerki były w ogóle gdzieś tam daleko, że w ogóle nie było ich widać.
Mhm. No i właśnie jeszcze mam takie przemyślenie, że może jakby to było mniejsze miasto, to wtedy ten festiwal byłby taki skromniejszy i dzięki temu taki bardziej kameralny i może właśnie bliżej tej świątyni, bo wiecie, świątynia gdzieś tam, a tak naprawdę serce tego festiwalu było wokół rzeki, więc to było takie bardzo urbanistyczne, a zazwyczaj się widzi właśnie w tych wszystkich serialach i, i w anime, że to jest gdzieś tam bliżej świątyni.
Mm.
Um, no i oczywiście też wszystkiego nie widzieliśmy, bo no, my nie mamy żadnego przewodnika, więc ciężko nam było stwierdzić na przykład, o, tutaj o tej godzinie warto być i, i coś zobaczyć, albo tak jak Dorian mówi, te, te fajerwerki, nie wiadomo gdzie siedzieć i gdzie, e, gdzie pójść, żeby te fajerwerki zobaczyć i żeby dobrze wyglądały. A to jak oceniasz festiwal?
No powiedziałem już.
Super.
Festiwal super, ale nogi nas bolą.
Bo no dużo przeszliśmy, ale w sumie codziennie dużo chodzimy, więc myślę, że to jest bardzo fajne, że, że się ruszamy, ponieważ mamy bardzo siedzący tryb życia, ponieważ pracujemy przy komputerach, ty pracujesz jeszcze też przy komputerze jeszcze więcej niż ja i po prostu dobrze mimo wszystko na wakacjach troszeczkę się poruszać.
Mhm.
Tak.
Byśmy sobie krzywdy nie zrobili.
Chociaż powinniśmy też więcej odpoczywać.
<laughs>
No ale też myślę, że w Japonii szkoda jest odpoczywać.
No. No właśnie. To jest taki kraj, że ciężko.
No, jest zbyt fajna. Tu się za dużo dzieje i za dużo to jest fajnych rzeczy.
W zeszłym roku odpoczywaliśmy na Cyprze.
A w tym roku jeszcze w ogóle nie odpoczywaliśmy, więc musimy chyba mieć kolejny urlop sobie zrobić i mieć odpoczywanie.
No. Już nie mamy urlopu. No nic. E, w każdym razie kolejny dzień za nami. Pełen przygód. Nadal nie wiemy, jak ten mikrofon. Dziś próbowaliśmy znaleźć w sklepie, ale jedyne co to były tylko zestawy, które nas kompletnie nie interesują. Yy, no zobaczymy dalej. Ja, i jak po dzisiejszym odcinku też, bo dzisiaj dużo, w, du- w wielu różnych miejscach byliśmy. O. Yy, a jutro jedziemy do Kyoto. A co będziemy robić w Kyoto, to niespodzianka. No, to pa. Dobranoc. Bye bye.
Dobranoc.